Witajcie. E, tak sobie tutaj... O. Cześć. E, tak sobie siedzę w norze i coś tam kombinuję, kombinuję i tak miałem przygotowany pewien zestaw, tak sobie stwierdziłem, że zrobię e, na żywo wejście i Wam pokażę, jak można w łatwy sposób, w domowych warunkach przeprowadzić sobie krystalizację i co z tego można wywnioskować. E, będziemy krystalizowali cukier, więc po pierwsze możecie wpaść i zobaczyć, jak to wygląda, po drugie, jeżeli stwierdzę, że warto zostawić ten materiał wideo na kanale, to on tutaj zostanie. Nie będę widział waszego czatu teraz, ale z przyjemnością go sobie odtworzę pewnie później, więc zapraszam serdecznie do eksperymentu na żywo. Chodzi o krystalizację. Pamiętajcie, że krystalizacja jest jednym ze sposobów na rozdzielanie mieszaniny. To jest mieszanina, oczywiście może być jednorodna i niejednorodna. Krystalizacja, którą my będziemy przeprowadzali teraz, którą przeprowadzę z wami na żywo, będzie krystalizacją cukru z roztworu cukru. Więc przygotowałem stanowisko, pokażę Wam kilka sztuczek, które znam od, uwaga, uwaga, Centrum Chemii w Małej Skali. Gdybyście chcieli gdzieś wyjechać na wycieczkę i robić fajne eksperymenty, właśnie to polecam Wam Toruń, Centrum Chemii w Małej Skali, Łukasz Sporny, Piotr Wróblewski i Dominika Strutyńska. To co, zaczynamy eksperyment. Przeklikujemy się tutaj. Mam nadzieję, że widzicie i mam nadzieję, że będziecie mnie słuchać i mam nadzieję również, uwaga, że, czy mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć i mam nadzieję, że starczy baterii w telefonie, więc tyle w temacie. Ja tu sobie odsunę to. No, tak jak mówiłem, robiłem jakieś inne rzeczy w międzyczasie. No dobra, zaczynamy. Słuchajcie, co zrobiłem wcześniej przed... O, co zrobiłem wcześniej, żebym widział w ogóle. O, dobra, jestem. E, Przygotowałem sobie taki roztwór. Słuchajcie, tutaj e, miałem dziesięć gramów wody i mniej więcej sześć gramów cukru rozpuściłem. E, także wyszedł taki gęsty roztwór. Jeszcze nawet musiałem go podgrzać delikatnie od spodu, e, żeby, żeby szybciej rozpuścić ten cukier. Więc tu już jest cukier. Taki normalny cukier, który e, no, znacie, kupujecie w sklepie biały cukier i tak dalej. No, metamfetaminy nie będzie. E, cwaniacy od narkotyków. Druga sprawa, e, których naoglądali się w filmach. Druga sprawa, która e, będzie fajna i przydatna, e, po to, żebyście nie musieli myć różnych rzeczy, to jest folia aluminiowa. I teraz uwaga, co robimy z folii aluminiowej? Zrobimy sobie taką łyżeczkę, e, łódeczkę, łyżeczkę, na której będziemy krystalizowali. Ja nie jestem w tym ekspertem, e, w tych dziedzinach origami i innych rzeczy, ale może mi się coś uda zrobić, zobaczymy. Cały czas mam wrażenie, że wychodzą mi za duże te łódeczki. No dobra, zginamy na pół.
Cześć, klasa siódma. Witam Was serdecznie na spontanicznym live eksperymentalno-doświadczalnym. Hop. Możemy jeszcze spróbować zgiąć na pół, żeby była, nie, nie była taka duża. Zrobimy taką mniejszą. Eee, <laughs> żadnych innych rzeczy, tylko cukier, woda z cukrem, moi drodzy. Ja jestem cały czas w pracy, dajcie spokój, misie wiewiórki. Cały czas pracuję, cały czas pracuję, dobra. I teraz co robimy? Nadajemy kształt tej naszej folii aluminiowej, takiej łyżeczki, łódeczki właśnie, jak to ekipa z Centrum Chemii w Małej Skali. Ja nie jestem takim ekspertem jak oni, ja się dopiero uczę tych wszystkich rzeczy, ale jakby, o, jak widzicie, udało mi się zrobić coś na kształt łyżeczki. Ok, dobra, jest, dobra, słuchajcie, mamy to. No i tu będziemy wylewali ten nasz roztwór cukru, e, cukru z wodą, czy wody z cukrem, wody z cukrem bardziej. E, ok. Co jest jeszcze ważne, e, gdzieś odłożyłem, czekajcie, o tu odłożyłem. Przyda się klamerka, dlatego że ta folia aluminiowa będzie się nagrzewała, co oznacza, że może Was parzyć w paluszki, jak będziecie to robili sami. A polecam, bo to fajne. Dzień dobry maturzyści, tak, też pozdrawiam. I wtedy sobie porobię przedłużenie tutaj za pomocą tego i zobaczcie, tak to działa. Ale po co waga? Waga po to, żeby ocenić, co nam zostało po krystalizacji, bo to jest ważne. Krystalizacja służy do tego, żeby w zasadzie odparować rozpuszczalnik, no i żeby zostało ciało stałe. Zakładamy, że mamy jedno ciało stałe, no w tym tutaj roztworze to jest cukier, czyli sacharoza. Ok, mamy wagę. Waga jubilerska, słuchajcie, za kilkanaście złotych chyba można ją kupić w, na Allegro, na bateryjki, czyli przenośna. Spokojnie sobie starczy, proszę bardzo, bateryjki ma. I co teraz potrzebujemy? Potrzebujemy zważyć sobie naszą łyżeczkę i ją wytarować, żebyśmy sobie to też zapisali potem, tak? Ile ona ważyła. No to włączyłem sobie wagę. Pyk. O, wyzerowało się. Teraz jak położę moją łyżeczkę, no to pojawia się waga łyżeczki, jeden przecinek sześćdziesiąt siedem grama. I teraz ja sobie to zapiszę na y, kartce papieru, żeby nie, nie zginęło, bo moja waga niestety się resetuje, więc ja sobie wpisuję jeden przecinek sześćdziesiąt siedem, zobaczcie, jest wpisane, nie? jeden przecinek sześćdziesiąt grama. Tyle, z, tyle waży e, moja łyżeczka. Leciutka. I teraz uwaga, co robię? Teraz biorę sobie taką pipetę, no możecie robić to czymkolwiek innym, tak? I nabieram e, tego oto roztworu z cukrem, powiedzmy dwa centymetry sześcienne tutaj roztworu. A też ważne, ojku, dobra, możemy sobie zważyć, ile ta pipeta ważyła bez. To będziemy sobie ważyli wszystkie rzeczy, bo to też fajnie sobie zapisywać pewne rzeczy. Uwaga, zapisaliśmy sobie łyżeczkę, sama pipeta jeden przecinek trzydzieści pięć, dobra, wpisujemy sobie pipeta, czyli tak wpiszę sobie łyżeczka, łyżeczka, Dobra, mamy pipeta. Pipeta waży jeden trzydzieści pięć. Dobra. I teraz, bo też możemy gęstość sobie tego roztworu wyliczyć od razu. Mm, bo jak nabiorę dwa centymetry sześcienne, to zobaczcie, możemy zrobić tak. Nabieram sobie, ok. I ziu. Dobra. I teraz musimy zważyć, żeby to było dwa centymetry. Tak, bo tutaj mamy, tu, tu mam skalę na pipecie. I teraz sobie wyceluję dwa centymetry. Ok. Dobra, jeszcze trochę. Jeszcze trochę, czekajcie, jeszcze trochę. Mhm. Ci bąbelek powietrza jakiś. Musimy go tutaj wyrzucić. O. O, widać jak przelatuje? Przeleciał, dobra. Mamy dwa centymetry. Ok, dobry wieczór. Tak sobie eksperymentujemy, słuchajcie, na żywo. dwa centymetry sześcienne, teraz uwaga. Teraz kładę na wagę. trzy siedemdziesiąt pięć. trzy siedemdziesiąt pięć. Ok. Zapisuję sobie. Plus roztwór. dwa centymetry to jest trzy siedemdziesiąt pięć grama. I teraz uwaga, co robię? Żeby sobie obliczyć gęstość, zobaczcie, tego roztworu, który przygotowałem tutaj. No to co? Po pierwsze muszę wiedzieć, odjąć od masy roztworu z pipetą, odjąć masę pipety, czyli od trzy siedemdziesiąt pięć odejmuję, od trzy siedemdziesiąt pięć odejmuję jeden trzydzieści pięć. trzy siedemdziesiąt pięć grama minus jeden trzydzieści pięć, bo tyle ważyła pipeta, równa się dwa, ile? Kto szybko policzy? Jestem zmęczony. dwa czterdzieści? Chyba tak, nie? dwa przecinek cztery grama. Tak mi się wydaje. Nie? Dobrze, dobrze, chyba dobrze. Dobra, jest. I teraz uwaga, to oznacza, że dwa centymetry sześcienne, które nabrałem, ważą dwa przecinek cztery grama. A jest taki wzór na gęstość, D równa się masa przez objętość. My mamy masę, teraz obliczyłem sobie, masa to jest dwa przecinek cztery grama, a objętość to jest dwa centymetry. Czyli D równa się dwa przecinek cztery grama przez dwa centymetry sześcienne. No to uwaga, uwaga. Kto mi szybko policzy? dwa przecinek cztery przez dwa. Dalej, czekam na informację na czacie. Ile to jest dwa przecinek cztery przez dwa? Ile to jest? To wy, wyliczcie. Na kalkulatorze możecie policzyć.
Ok, a ja za chwilę zaczynam eksperyment. Tu obliczymy sobie w ten sposób gęstość, dobra? dwa przecinek cztery grama przez dwa centymetry sześcienne będziemy mieli gęstość obliczoną naszego roztworu, który jest tutaj. jeden przecinek dwa, dzięki, ok, czyli jeden przecinek dwa, zobaczcie, grama na centymetr sześcienny. Wyliczyłem sobie, czyli jest gęstszy od wody, bo gęstość wody to jest jeden gram na centymetr sześcienny czystej wody. A to, że dodałem tutaj cukier, spowodowało, że jego gęstość jest wyższa i wynosi jeden przecinek dwa grama na centymetr sześcienny, co sobie doświadczalnie przed chwilą policzyliśmy. No dobra, to wiemy. Czyli wiemy, że tego roztworu tutaj mamy dwa przecinek cztery grama i teraz uwaga, nasza łyżeczka ważyła jeden przecinek sześćdziesiąt siedem grama. Jeżeli dodam ten cały roztwór, w którym jest też cukier, tutaj, czyli jeżeli dodam to tu i dodam tutaj do, do masy łyżeczki, no to wyjdzie mi masa łyżeczki z tym roztworem. Dobra, to jest moja łyżka. Hop, spróbujemy tutaj wlać tą całość. Cyk, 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 cyk. Wlewam sobie. Wziu. Dobra, i jest. Wlałem cały ten słodki syrop i spróbujemy teraz zważyć łyżkę z tym słodkim syropem, tak żeby się nie wylał, mam nadzieję, więc jakby coś, to będziecie świadkami katastrofy. cztery zero pięć. cztery zero pięć. Ok. Ok. Łyżka plus syrop. Piszemy sobie łyżka plus roztwór równa się cztery zero pięć grama. Nie? Oczywiście ta waga też może mieć jakiś tam swój błąd pomiarowy. Co teraz robimy? Ten roztwór chciałbym odparować. To znaczy chciałbym, żeby nie było tutaj rozpuszczalnika, tylko został nam cukier. Cukier, który oczywiście wcześniej rozpuściłem, żeby zrobić to tutaj. I teraz uwaga, co potrzebuję do tego? Bardzo prostą rzecz, czyli podgrzewacz. Taki zwykły, najtańszy podgrzewacz podpalam. Także nie potrzeba żadnych palników. To jest znowu metoda chemii w małej skali. E, uwaga, biorę sobie klamerkę, żeby się nie poparzyć i chwytam sobie to. I teraz zaczynamy e, gotowanie. Waga mi na razie nie będzie potrzebna, więc ja sobie gdzieś tam na bok odstawię. I w tej niewielkiej objętości, czyli dwóch centymetrów sześciennych, będziemy próbowali to ogrzać. Ja wezmę sobie mikrofon i spróbuję tam przybliżyć, bo tam będą takie różne charakterystyczne dźwięki. Cwaniaki od metamfetaminy. Naoglądali się filmów sensacyjnych i myślą, że metamfetamina to jest w ogóle... E... A nie wiem, czy słyszycie, ale pewnie nie słyszycie. Czekajcie, zrobimy sobie myk. Uwaga. Ciągnę mikrofon, więc poczekajcie chwilę. Hop.
Może być taki przytłumiony. O, uwaga, kładę mikrofon, żebyście słyszeli, co się będzie działo. Dobra, i teraz zaczyna się gotować nasz roztwór. Pomału oczywiście. Nad tym naszym płomieniem niewielkim podgrzewacza. Trochę to potrwa. O, tu już widzę bąbelki. Nie wiem, czy wy widzicie jakieś bąbelki, które się tutaj wydzielają. Woda zaczyna pomału odparowywać. O, zaczyna się gotować nawet. O, widać, jak para leci. O, widać, jak tam się buzuje. Zobaczcie. Czyli pozbywam się teraz rozpuszczalnika. Wcale nie trzeba tego robić dużo. O, proszę bardzo. Wcale nie trzeba tego robić w dużych ilościach, żeby e, obserwować proces krystalizacji. Ok. Pozbywamy się teraz rozpuszczalnika. Czyli tego, w czym rozpuszczałem cukier. Akurat w moim przypadku tym rozpuszczalnikiem teraz była woda. Oczywiście rozpuszczalników mamy wiele rodzajów, w zależności od tego, co chcemy rozpuścić, bo wiecie dobrze, że nie wszystko w wodzie się chce rozpuścić. Olej na przykład w wodzie się nie będzie chciał rozpuścić, ale za to będzie rozpuszczał się świetnie w benzynie. Jest taka metoda, w chemice mówią, że podobne rozpuszcza podobne. I teraz zobaczcie te bąbelki. O, cała przyjemność po mojej stronie. Miło, że miło wspominasz. Że cieszę się, że nie zrobiłem ci krzywdy siedem lat temu. E, dobra, zobaczcie, jak tutaj bąbelkuje, czyli coraz mniej wody zostało. Ok. Zobaczcie, się już niewiele przelewa. O. Dobra, gotowanie wody oczywiście trochę trwa, tym bardziej, że zobaczcie, że ja mam płomień, który jest świeczką, czyli to nie jest jakaś nie wiadomo jaka energia cieplna tutaj. Ale spokojnie wystarczy do tego, żeby w takich domowych warunkach zobaczyć, jaką krystalizację przeprowadzić. Cyk. Ok. Jutro sprawdzian z kwasów. Pójdzie dobrze, spokojnie. Pójdzie spoko, loko, roko. Czekajcie, muszę sobie gdzieś przypiąć mikrofon.
Hmm. Jeszcze chwilkę. Ja sobie odpiąłem mikrofon teraz, żebyście mnie lepiej słyszeli. Ok. E, dobra, i jeszcze raz wam pokażę, jak to wszystko tutaj. O. Zostało jeszcze trochę cieczy. O, kolejne mądre pytanie o metamfetaminę. Nie, nie będę robił metamfetaminy, bo nie potrafię. Wam się wydaje, że chemicy to są od razu producenci narkotyków. To tak samo jak mi się wydaje, że wszyscy moi uczniowie będą chcieli uczyć się od razu na sześć, bo są uczniami. To tak nie działa, moi drodzy. To naoglądaliście się filmów, seriali sensacyjnych i tyle. Szkoda. Fachowiec. Fachowiec od narkotyków się odezwał. Drodzy Państwo, jeżeli chcielibyście tutaj eksperta w dziedzinie narkotyków, to jest na czacie, więc proszę bardzo. Trzynastoletni twórca narkotyków i ekspert w dziedzinie. Próbowałem wszystkiego, wiem wszystko, mogę napisać książkę na temat narkomanii. Także pozdrawiam wszystkich ekspertów trzynastolatków, którzy swoją, swoją wiedzę oparli na TikToku, serialach na Netflixie. No. Także z całym szacunkiem nie wszystko jest takie proste. O, piętnaście procent baterii w telefonie mi zostało. Zobaczcie, że płynu już praktycznie wcale nie ma. O. Został jakiś bardzo gęsty już. Teraz jeszcze po, pogrzejemy trochę. Znaczy, że większość tego, większość rozpuszczalnika odparowałem już. Było tego dużo na początku. Podgrzewam, zobaczcie, podgrzewaczem zwykłym. Cyk. A tą moją łódeczkę, łyżeczkę zrobiłem sobie z folii aluminiowej. Takiej zwykłej folii, którą możecie kupić w każdym sklepie spożywczym nawet. Ok. Przeprowadzamy eksperyment, który nazywa się krystalizacja. Zważyliśmy sobie wszystko przed. Wlałem tutaj dwa centymetry sześcienne roztworu. Obliczyliśmy wspólnie gęstość po zważeniu. Gęstość była jeden przecinek dwa grama na centymetr sześcienny. Pani od chemii mnie okłamała. Drogi, może pani od chemii wie więcej niż ja. Ja nie jakby... Też powiem ci szczerze, ja się uczę robić filmiki, parę innych rzeczy, TikToki się uczę robić, więc możecie mnie poszukać na TikToku i zaobserwować, bo tam nie mogę robić live'ów, jak nie będę miał tysiąc obserwujących, więc jak ktoś by miał ochotę mnie poobserwować na TikToku, to serdecznie zapraszam, pomożecie mi się też tam trochę rozwinąć. O, zobaczcie, coraz większe bąble się pojawiają, to znaczy, że coraz mniej mamy tego naszego rozpuszczalnika. Okej, zobaczcie już tutaj.
Do czego może się taka krystalizacja przydać? Więc teraz tak, to jest dobre pytanie. Na przykład krystalizujecie yy, robiąc karmel w domu na przykład. Dzisiaj się kupuje, a kiedyś się robiło karmel z cukru, yy, właśnie ogrzewając odrobinę wody. O, TikTok Bercik już teraz. Super. No widzicie, już ktoś mnie obserwował. Bercik dziewięć pięć, bardzo dziękuję. Pozdrawiam i polecam innych, żeby zaobserwowali mnie na TikToku. To was nic nie kosztuje, a ja mogę sobie spróbować tam poeksperymentować, chociaż nie jest to łatwe dla mnie, powiem szczerze. Te TikToki. I teraz uwaga, zobaczcie, że coraz mniej tutaj w zasadzie zostało tego wszystkiego. Po co taka krystalizacja? Jeszcze raz pytaliście. Słuchajcie, po to, żeby pozbyć się roz... rozpuszczalnika. Dzień dobry. Ok. Zwiększyć stężenie procentowe roztworu na przykład. Lub całkowicie skasować roztwór. Zobaczcie, że tutaj już nie ma żadnej cieczy. Dobrze widzę. A nie, coś tu jeszcze wykapało teraz. O, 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 o. Coś wyleciało z jakichś zakamarków tej naszej. E, dzień dobry, Janie. Tej naszej łyżeczki. Jeszcze spróbujmy ją sobie trochę poogrzewać. I zaraz wam powiem, o co chodzi. Tsunami, on ma na imię Belfer. <laughs> Nie mam ani na imię Belfer, ani na nazwisko Belfer, ani jakkolwiek byście indziej, inaczej sobie to wymyślili. To jest pseudonim artystyczny. To nie jest moje ani imię, ani nazwisko, drodzy Państwo. Tu, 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 tu. Okej. Ale to fajnie wygląda. <laughs> Mój syn powiedziałby satysfakcjonująco. Satysfakcjonująco. Wiecie, to jest fajne, bo w takiej niewielkiej skali, prawie bezkosztowo, można sobie przeprowadzić w domu taki fajny eksperyment. Uczyliście się o nim między innymi w siódmej klasie szkoły podstawowej, kiedy mówiliście o mieszaninach, czyli w zasadzie wszyscy, którzy już robili chemię. Tylko oczywiście było tak powiedziane, że krystalizacją rozdziela się mieszanina, ale teraz zobaczcie, zrobiło nam się już trochę ciemniejsze, a to, powod- to pokazuje, że nam się cukier karmelizuje. Ok, zobaczcie, pomału nam się cukier karmelizuje, czyli karmel powstaje, bo to była tylko woda i cukier. I teraz jak wodę odparowałem, to to jest ten charakterystyczny kolor, jest też odpowiedzialny za kolor Coca-Coli. Zobaczcie, coraz ciemniejszy kolor nam się pojawia. To oznacza, że przypalam trochę cukru. Czyli już nie ma wody. Pięknie. Zdmuchnę. Pokażę Wam, co zostało. No, złapało, strasznie złapało. Z węglowodorów. Ma Pan jakieś rady? Trzeba się nauczyć. Metan, propan, butan, coś tam orangutan. No trzeba, po pierwsze trzeba wyjść z tych dziesięciu nazw, które trzeba ogarnąć. Dobra, teraz słuchajcie, co chcemy dalej zrobić z tym wszystkim. Eee, i, I rada to mu u mnie siódmy odcinek. Bardzo skuteczny.
Siódmy odcinek na kanale, E siedem, bo easy, czyli na podstawówce, w podstawie. Dobra, teraz sprawdzamy sobie, ile ważyła łyżka, nasza pseudo-łyżka, proszę bardzo. Łyżka plus roztwór ważyła cztery przecinek zero pięć grama, tyle, cztery przecinek zero pięć grama. To była waga łyżki z roztworem. Włączamy sobie tutaj wagę naszą. Ok. O, ciepłe, ciepłe, ale jeszcze nie parzące. I kładę sobie tą łyżkę na wagę. Zobaczcie, trzy zero cztery. Zapisuję sobie tą wagę. trzy zero cztery. Waga, waga po odparowaniu równa się trzy zero cztery grama. I teraz zobaczcie, połączmy te fakty. Tyle ważyła łyżeczka z roztworem. Tyle ważyła sama łyżeczka, a tyle zostało po odparowaniu. No to teraz uwaga, trzeba zadać sobie pytanie, ile wody odparowaliśmy w ten sposób, ile zostało tam cukru. No to liczymy. Jeżeli od masy łyżeczki z roztworem odejmę masę łyżeczki, czyli jeden przecinek sześćdziesiąt siedem, to wyjdzie mi masa samego roztworu, który tam był. Czyli uwaga, cztery zero pięć minus jeden przecinek sześćdziesiąt siedem grama. Kto mi szybko policzy? cztery zero pięć minus jeden przecinek sześćdziesiąt siedem grama. Dalej, czyli odejmujemy od masy łyżeczki z roztworem wody i cukru, odejmujemy masę samej łyżeczki, czyli tej aluminiowej folii. Czekam na czacie informację, żebyście mi policzyli. cztery zero pięć minus jeden przecinek sześćdziesiąt siedem. Dalej. Czekam na Was, drodzy Państwo. Łapię, nie łapię. sto czterdzieści osiem, no chyba nie bardzo. Jeszcze raz. cztery przecinek zero pięć minus jeden przecinek sześćdziesiąt siedem. No dalej. Ile to może być? No to dwa trzydzieści osiem czy trzy trzydzieści osiem? Jak to jest? Bo widzę, że Domestos napisał trzy trzydzieści osiem, a Wiktor dwa trzydzieści osiem. Kto sprawdzi? Wiecie, bo mi się ostrość uciekła. dwa trzydzieści osiem. Pięknie, Domestos się poprawił. Dobra, dwa trzydzieści osiem grama. Teraz uwaga, to była masa roztworu, czyli masa roztworu, który wlaliśmy sobie z tamtej zleweczki, która tam jest. Masa roztworu wody z cukrem. Masa, masa roztworu wody z cukrem.
Cukrem. To, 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 to. Pytanie dla Was, co muszę zrobić teraz z tych cyferek, które tutaj widzicie, żeby policzyć, ile cukru tak naprawdę zostało teraz na tej łyżeczce. Co ja muszę teraz zrobić? To jest masa łyżeczki, to jest masa łyżeczki razem z roztworem, wodą i cukrem. To jest masa łyżeczki po odparowaniu wody. To jest masa roztworu, który był wlany do łyżeczki, czyli to, to i to razem dało cztery przecinek zero pięć. A ja chcę wiedzieć, ile cukru, ja chcę wiedzieć, ile cukru zostało na łyżeczce. Odjąć masę samej łyżeczki. Super, czyli od dwa przecinek trzydzieści osiem grama, czyli tego, co zostało, czyli od tego, od tego, trzy przecinek zero cztery, przepraszam, od trzy przecinek zero cztery, tu, trzy przecinek zero cztery grama, ok. Odjąć jeden przecinek sześćdziesiąt siedem, minus jeden przecinek sześćdziesiąt siedem grama, bo tyle została, ta, taka jest masa, waga po odparowaniu, czyli tutaj jest masa łyżeczki, dlatego musiałem sobie to zważyć wcześniej. I jak odejmę od tej sumy, która tutaj jest waga cukru, no bo woda odparowała, odejmę sobie masę łyżeczki, to mi wyjdzie, ile cukru zostało. Kto mi szybko odejmie? trzy przecinek zero cztery minus jeden przecinek sześćdziesiąt siedem, czyli masa łyżeczki. Kto to zrobi? Masa łyżeczki z cukrem jeden przecinek trzydzieści siedem. Ok, jeden przecinek trzydzieści siedem grama. Wierzę Wam na słowo? Nie, chociaż coś się chyba nie zgadza. Tak, cztery, tak, zgadza się. Ok, jeden przecinek trzydzieści siedem grama. I teraz zobaczcie, to jest masa cukru. Masa, masa cukru. Masa cukru. Który gdzie teraz jest? Gdzie jest ten cukier? Gdzie jest ten cukier? Hmm? jeden przecinek trzydzieści siedem grama. Gdzie znajduje się teraz ten cukier? Kto wie, kto wie, kto wie, gdzie on jest? On, drodzy Państwo, jest tu. To jest to. To teraz pytanie jest takie, jeżeli to była masa roztworu, to co zrobiliśmy tutaj, to dwa przecinek trzydzieści osiem na łyżeczce. Bardzo dobrze. To jeżeli, uwaga, to dwa przecinek trzydzieści osiem, wybaczcie za pismo, ale no takie już mam, odejmiemy od dwa przecinek trzydzieści osiem, odejmiemy jeden przecinek trzydzieści siedem, to co obliczymy? Słuchajcie, jeżeli od dwa przecinek trzydzieści osiem grama, czyli masy roztworu wody i cukru, odejmiemy, uwaga, uwaga, jeden przecinek trzydzieści siedem, to co otrzymamy? Przypominam Wam, to była masa roztworu wody, wody z cukrem, a to jest masa samego cukru, który został na łyżeczce. To teraz pytanie, odejmując masę roztworu wody z cukrem od tej, od tej, od tej, ile było wody? Świetnie. A co się teraz z tą wodą stało? To pomóżcie mi odjąć. dwa przecinek trzydzieści osiem minus jeden przecinek trzydzieści siedem, to chyba powinno być proste. Nawet może ja sobie dźwignę, słuchajcie, sam jeden przecinek zero jeden grama. I co się stało z tą wodą? Kto wie? Gdzie to jest teraz? Gdzie to jest? Gdzie jest to? Gdzie jest H dwa O? Masa wody.
Masa wody. Nie? Ta woda, to, to, bo ona to w ogóle, ta woda to jest tu, nie? Odparowała świetnie, bardzo dobrze. U, dokładnie tak, ona nie zniknęła, tylko po prostu odparowała. Ona gdzieś tu jest. Znaczy lata sobie dookoła mnie, gdzieś tam może już ją wdychałem i tak dalej, ale rzeczywiście to jest to, co pod wpływem temperatury z podgrzewacza zmieniło się w parę wodną, no i jest sobie gdzieś tam w przestrzeni, czyli odparowałem roz, rozpuszczalnik, widzicie? Czyli tyle rozpuszczalnika odparowałem, zostało ciało stałe, czyli to jest proces krystalizacji. Tutaj sobie wcześniej nabrałem dwa centymetry sześcienne, czyli to było to, co wziąłem, co te dwie rzeczy połączone ze sobą, czyli cukier i woda, dawały mi roztwór, który miał objętość dwa centymetry sześcienne. I mało tego, zobaczcie, bo waga ma delikatną, delikatną, delikatny błąd pomiarowy, tym się nie przejmujcie, ale zobaczcie ciekawostkę. Jak pamiętacie, na początku filmiku, uwaga, zmierzyłem dwa centymetry sześcienne, znaczy zważyłem dwa centymetry sześcienne na wadze i wyszło dwa przecinek cztery grama, widzicie? To było to, co, ma, to, co na początku robiliśmy. Objętość, zważy, znaczy zważyłem tą, tą pipetę, co robiliśmy na początku, dwa przecinek cztery grama i to była masa wody i cukru przed krystalizacją. Teraz zobaczcie, poddałem wszystko procesowi krystalizacji, mam pięć procent baterii, zaraz mi się rozłączy. I jak jeden przecinek trzydzieści siedem, czyli ten cukier, który został na łyżeczce, dodacie jeden przecinek zero jeden, to macie dwa przecinek trzydzieści osiem grama, dwa przecinek trzydzieści osiem setnych grama, czyli prawie tyle. To jest błąd pomiarowy tej wagi, więc się nie przejmujcie tym. Czyli faktycznie, zobaczcie, nasze doświadczenie się udało, udało się te wszystkie cyfry dopasować, a ja mogę teraz na koniec naszego live'a, bardzo Wam dziękuję, zrobić, uwaga, biorę sobie tutaj palucha i karmel próbuję. Mm, słodki. Patrzcie, jaki słodki. O! Patrzcie, biorę sobie łyżeczkę, zaraz mi się rozładuje live. Proszę bardzo, tu, tu nasz karmel i cukier żyje. Można zrobić taki eksperyment w domu, zajął on chwilę i zobaczcie, notując różne rzeczy, można było przeprowadzić krystalizację, wyciągnąć wnioski z tego wszystkiego, policzyć sobie gęstość i te wszystkie rzeczy, które w teorii robimy na lekcjach chemii jako zadanie, teoria, tekst i tak dalej, zrobiliśmy sobie teraz tutaj. Live się podobał? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzach, to zostawię go na przyszłość do potomnych, dla potomnych, chociaż nie był profesjonalny, tiktokowy i tak dalej, ale może coś z niego odczytaliście. I wybaczcie za czcionkę, to jest moja autorska. Trzymajcie się, bo za chwilę mi się rozładuje telefon. Lecę. Yy, pa! Fajnie było, co nie? Powtórzyć to co jakiś czas, robić takie eksperymenty. Proste, ale wytłumaczone, yy, bo chyba o to wszystko chodzi. Nie musi być tiktokowy. I właśnie o to chodzi Domestosie. O to chodzi. Wyciągamy wnioski, stawiamy hipotezy, uczymy się. Zróbcie sami taki eksperyment kiedyś. To fajna przygoda. Pa!